Jeśli byśmy sobie zebrali wszystkie podatki razem, to zresztą wynika chyba z badań Kuby Sawulskiego między innymi i Michała Brzezińskiego, tak?
Jakub Sawulski, Michał Brzeziński, młodzi polscy naukowcy, którzy rzeczywiście badają i nierówności, i dane podatkowe, do których dotarli.
Tak. Tak, i z perspektywy właśnie nierówności. I to jest bardzo ciekawy wątek, bo zsumowanie tych podatków wszystkich, popatrzenie się tak jakby z lotu ptaka, to sprawia, że dochodzimy do wniosku, że więcej podatku, tak procentowo, tak, płacą ludzie ubożsi niż bogaci. Dlaczego? Dlatego, że skoro preferujemy opodatkowanie konsumpcji, no to człowiek zarabiający mniej wydaje procentowo w stosunku do swoich wydatków na konsumpcję więcej niż człowiek zamożny.
Okej, poczekaj, to rozpakuję to.
Bo ja,
Zarabiam 5 tysięcy miesięcznie na rękę w Warszawie dzisiaj, to wiesz, no ciężko związać koniec z końcem, chociaż ludzie potrafią i muszą. Jeszcze jak trzeba wynająć mieszkanie, to, no to dodatkowo. I teraz tak, zarabiam 5 tysięcy, w związku z czym właściwie całą kwotę, całe 5 tysięcy wydaję na jedzenie, opłaty i tak dalej, czyli na konsumpcję, coś, co się nazywa konsumpcja.
Tak, która jest opodatkowana prawie w całości VAT-em.
Natomiast Która jest prawie w całości opodatkowana VAT-em, czyli jestem opodatkowany. Natomiast jeżeli jakby moje dochody w całości są jeszcze tym VAT-em obłożone. Natomiast jeżeli zarabiam 50 tysięcy miesięcznie, to rozumiem, że na konsumpcję wydaję, nie wiem, 15, 20, 25.
Tak, resztę oszczędzam.
Ale połowę oszczędzam, czyli połowa moich dochodów nie jest opodatkowana VAT-em.
VAT-em. Tak. Dokładnie tak, więc okej, ja wydam więcej na konsumpcję i zapłacę nominalnie więcej tych pieniędzy, tak, jakby więcej VAT-u tam zapłacę, natomiast procentowo w stosunku do mojego wynagrodzenia, do moich zarobków, no ja będę niżej obciążony podatkiem niż człowiek zarabiający mniej.
Ale czy można powiedzieć, że taka struktura polskich podatków powoduje, że nie tylko procentowo, ale też no, kwotowo osoby średnio zarabiające i mniej zamożne, nie tylko biedni, ale też ci tacy średniacy płacą więcej, bardziej się dokładają do budżetu niż osoby zamożniejsze?
Myślę, że jeśli byśmy uwzględnili jakby masę, czyli nie pojedynczą osobę, ale jakby zbiór tych wszystkich osób, to pewnie tak. Pewnie tak by wyszło.